Witam wszystkich w Let's Play Dragon Age Początek, w 48. części oczywiście. I co? Jesteśmy w jaskini na tropie urny. Już od któregoś odcinka próbujemy zdobyć tą cholerną urnę i coraz bardziej mnie to irytuje, bo gdy ją prawie mamy, okazuje się, że ona jest zupełnie gdzie indziej.
Dobra.
I to jest wkurzające, uwierzcie mi. Okej. I napieprzać ich dwóch tylko, no to bez żadnych problemów.
Oczywiście.
Dobra, dobra. Mieliście coś przy sobie? Ten coś miał, tak? Aha, trochę golda. Dobra, gold, znaczy srebrniki w sumie to były. Oj, o Jezu, ile ich tutaj. O, come on.
Ostrożnie.
O, shit. Shit, shit, shit. To naprawdę nie jest zbyt fajne. O, come on.
Nie skończy się to dla ciebie dobrze.
Dobra, dobra. Oj, dobrze, że one są dosyć słabe. To można powiedzieć o nich, że one są dosyć... O, fajnie mi wydropiłeś. Dosyć słabe. I to jest jedyny plus, bo jakby były trochę mocniejsze.
Smoki są groźniejsze niż wyglądają.
Oj.
Skończmy to szybko.
Dobra.
Dobrze.
Chodźcie dalej, ziomki. Czy coś tutaj jest? Czy to już będzie tutaj? Oczywiście, że nie. To jest tylko jakaś kolejna cholerna salka. No, dobra, no super. Oczywiście tego kufra nie mogę otworzyć, a jakże? Tu są jakieś dziwne jaja. I to mnie trochę martwi, bo one są całkiem spore. Mam nadzieję, że z nich wykluwają się tylko takie bestie. A nie jakieś mutanty, nie wiadomo co. Dobra, jaskinia dalej się ciągnie. Nie ma końca. No naprawdę końca nie widać. Oj, może chociaż trochę spokojnie będzie, co? Czy nie bardzo? Są jakieś tunele, to może tutaj nie będzie jakiejś rozpierduchy strasznej. Tak, mówiłem o tunelach, to już mamy otwartą przestrzeń. I tutaj na pewno będzie walka, no oczywiście, już jest walka.
Nie, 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 cholera, tam był jakiś mag pieprzony. Odwrót, odwrót, odwrót!
Jak chcesz.
Odwrót, tak jest, tutaj, tutaj, tutaj. Dobra.
Będzie tak, jak sobie życzysz.
Życzę sobie, żeście go jak najszybciej zabili, zanim przyleci tamten mag. Właśnie, mówiłem o magu. Mówiłem o magu. To teraz lecimy na maga, wszyscy. Nie interesuje mnie, na maga.
Uciekaj, póki możesz.
Dobra. No i teraz na to gówno.
Oczywiście. Jestem.
Dobra, przeżyjecie to przeżyjecie, okej, dobra, wszyscy do mnie. Oj. No i zapowiada się super zabawa, naprawdę, nie ma co. Alistair, widzę, że troszkę oberwałeś, ale chyba to przeżyjesz. Kolejne smoczki, no nie, tam jest jakiś mag. Nie, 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 no to lecimy na maga, nie ma się co zastanawiać. Na maga, na maga. Alistair, może ty sobie weźmiesz słabszy okład? Ty weźmiesz tak, ty tak, a ty tak. Dobra. Oj, ciebie nie możemy? A to niby dlaczego? Ej, ktoś tutaj jeszcze jest magiem? Nie, to jest nasza. Oj, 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 ty uważaj, Alistair. Bo nie chcę, żebyś umarł. Dobra. Oj, zabijcie tego, bo oni walą potężnego damage'a. Dobra, teraz te smoczki cholerne. Ile ich tutaj może być? Dobra, teraz tego.
Oczywiście.
Okej. I wszyscy do szeregu. Dobra, i teraz pytanie, czy oni coś mają? Mikstura z lirium. Na cholerę mi mikstura. Okłady, ja potrzebuję dużo. Jezu, co to jest? O, come on. Potrzebuję masę okładów z lyrium. Serio. Ej, no i dobra, no i gdzie jesteśmy? Jest jakieś niby rozwidlenie. W sumie ciekawe, do czego to rozwidlenie.
Zaraz pewnie pożałuję, że w ogóle tu poszedłem, no ale cóż. Musimy, nie mamy innego wyjścia.
Miejcie się na baczności.
Jezu, kultyści. Tu wszędzie jest tych cholernych kultystów pełno.
Jak zechcesz.
Ja nie wiem. Nie mówcie mi, że tylko sam mag jest.
Niech tak będzie.
A nie, tu się pojawili, sorry. Nie pozwólcie jej rzucić, bo ona na coś się grubszego zbiera. Dobrze.
Idę.
Teraz na tego. Okej. Dobra, dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Oj, skrytobójca mocni są.
Jak chcesz.
Ohoho. Naprawdę, podziabali mnie trochę. Nie spodziewałem się. Teraz pytanie. Czy iść tutaj w lewo, czy prosto? Może choć tutaj. Ciekawe, co tutaj jest. Jest, teraz szykuje się labirynt. Jezu, jak ja tego nienawidzę. Już wolałem iść ciągle jednym tunelem. Co z tego, że pełno przeciwników, ale był jeden, a teraz jest setki tunelów i zapewne też setki przeciwników na nas czekają. Tutaj już jakaś świątynia, tu widzę jakieś ruiny. O, proszę, tu może wejdziemy do świątyni. Ho, ho, ho. Może wreszcie zakończy się ta cholerna tułaczka przez tą jaskinię, bo już miałem jej serdecznie dosyć. Dobra, no jesteśmy... No już nie jesteśmy w jaskini, mapko, no. Jesteśmy w jakiejś świątyni. No i to jeszcze jakaś... O, licha ta świątynia, naprawdę. Oho, ho. O, come on. Nie no. Serio? Dobra, zabijcie tego. I tutaj na maga. Tak. Radzę wam wszystkim, abyście przeszli na maga. Rozkazuję wam. Napieprzać na maga. Walić pułapki. Walić pułapki i na maga natychmiast. O Jezu, tu jeszcze jakiś ogień idzie, serio? O, dobra. Zajmijcie... Oj, Sten, co jest z tobą?
Niech tak będzie.
Dobra, zajmijcie się tym cholernym upiorem, bo już mnie zaczyna naprawdę wkurwiać. O. No, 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 chłopaki, uważajcie. Oj, bez takich, bez takich.
No nie, no nie mówcie mi, że tu jakieś odepchnięcie. Zajebać tego! Dobra, jeszcze został nam ten.
Nie skończy się to dla ciebie.
Jezu. Serio? No come on.
Dobrze.
Bierzcie go, bierzcie, zanim dobije naszego.
Zaczynamy.
Dobra.
Wiemy.
Okej, dobra, jakoś to przeżyliśmy, ale ciężko, ciężko.
Tak.
O tak, silny okład, no. To się przyda.
Zrobione.
Dobra, Sten dojdzie do siebie. Czy coś tutaj jest? Jest, oczywiście. Okej, okłady w każdej postaci. Czyżby to już wszyscy byli? Nie, no nie może być. Może chodźmy tędy, co? Coś czuję, że tak będzie bezpieczniej. O tak, okłady jak najbardziej. A, nie, mikstura nie, z lyrium absolutnie. To jakieś drewniane skrzyneczki.
Tak.
To absolutnie nie, to jest jakiś szajs. Tarcza, powiadasz. Ile to jest szajs?
Dobrze.
Oho, ho. Powiedzmy, że to możemy wziąć. Chociaż to też nie było jakieś super nie wiadomo co, ale weźmy to. Ej, czyżby tu się kończyła ta cała świątynia? No super, to żeśmy... Ha, daleko zaszli, już było więcej walki niż to opłacalne, szczerze mówiąc. A, takie życie. Takie życie. No i kolejna. Jakaś większa lokacja, czyż nie? Nie, jakiś tunel taki, ale troszkę większy. Okej, czy my coś tutaj mamy ciekawego? Nie, ale przed nami jest bardzo wielka. O, co mi tam na mapce pokazuje, co to jest? Postać, jakaś postać. O, zakładam, że chyba będziemy musieli z nią pogadać. Ona nas pewnie postraszy, żebyśmy się stąd wynosili, a potem my ją zabijemy, tak? No, nie atakują nas, no, siemano.
Stój! Dalej nie pójdziesz!
To się zdziwisz. Och, doprawdy? Kim jesteś, co?
Nie masz prawa pytać mnie o imię.
Oj, denerwujesz mnie, o cholera, mają maga.
Zbezcześciłeś naszą świątynię! Przelałeś krew wiernych!
Aha.
Zamordowałeś nasze dzieci!
Czyli już wiem, kim jesteś.
Dość tego! Powiesz mi, dlaczego to zrobiłeś? Po co tu przybyłeś?
Tylko nie tym tonem, co? To połączę się.
A, dobra, powiedzmy.
Zrobiłeś to wszystko dla jakiejś pradawnej relikwii? Słuchaj! Prorokini Andrasta pokonała samą śmierć i wróciła do wiernych w postaci wspanialszej, niż można to sobie wyobrazić.
Ta. Co mnie to obchodzi? Ja chcę tylko urnę.
Teraz nawet Imperium Tevinter nie zdołałoby jej zgładzić. Jaką ty możesz mieć szansę?
Zastanów się, co zobaczyć. No, co się stało z prochami, co?
Nadal znajdują się w świątyni, ale po co nam prochy, skoro służymy przywróconej do życia Andraście w całej jej chwale?
Ta, no to pokaż mi ją. No właśnie.
Do Andrasty zbliżać się mogą tylko jej uczniowie.
Aha.
Nie jest jeszcze gotowa, ale gdy przyjdzie na czas, spadnie na mieszkańców tej ziemi otoczona płomieniami i wszyscy ją rozpoznają.
Spoko, spoko. No. Za rok, za dwa uda się wam na pewno. Spokojnie.
Ale być może istnieje sposób, dzięki któremu odpłacisz za swoje uczynki.
Nic nie będę robił dla ciebie, ziomek. Dawaj mi prochy. No.
Może dlatego, że chcę dać ci drugą szansę. Wszyscy potykamy się w ciemnościach, zanim ktoś nas odnajdzie i wskaże światło.
Nie. Nie pomogę ci. Sorry, ale nie.
Być może dzięki łasce Andrasty jej największy wróg stanie się jej najpotężniejszym wybrańcem.
Nie. Jesteście dla mnie zbyt porąbani, nawet jak dla mnie. Ech. No właśnie, mów, o co ci chodzi.
Pozwól, że się przedstawię. Jestem ojciec Kolgrim.
A teraz się przedstawisz, tak? No dobrze, spytamy się, o co mu chodzi.
Przewodzę uczniom Andrasty. Na szczycie tej góry znajdują się szczątki śmiertelnej Andrasty.
Potem mu najwyżej odmówimy.
Urny pilnuje nieśmiertelny strażnik. Jest uwięziony w przeszłości i nie chce zaakceptować odrodzonej Andrasty.
Aha. Czy już chyba wiem, co mam zrobić? No nie dziwię się.
Prochy nie pozwalają Andraście na pełne przyjęcie jej nowej postaci.
Ja mogę zabrać stąd prochy, nie ma problemu.
Są pozostałością dawnego wcielenia. Tak długo jak istnieją, nie może przejść na kolejny etap swej egzystencji.
Spoko.
Do broni, bracia!
Uuu.
Andrasta da nam zwycięstwo!
No proszę. Nie no, prochów nie będę niszczył, to nie ma co. To nie masz na to co liczyć.
Wróg przed nami.
Nie masz na to co liczyć, mój kochany. Jak on tam miał jakiś ojciec, ta coś w tym stylu, a ty może używaj ich ataku, tak. Dobra. Oj, to nie będzie taka prosta walka, jak się nam wydaje. Uhuhu. Uuu, uważaj.
Dobra, dobra. Okej. Jak tutaj chłopacy wyglądają? Trzymajcie się dzielnie. Jeden padnie zaraz. Dobra. Teraz tego, tego, tego. O Jezu, Jezu, Jezu. Tylko mi teraz tu nie umierajcie. Nie, ty może weź sobie to. O. Dobra. Okej, teraz zajmijcie się tym skurczysynem. A ty może tym magiem, co?
Uciekaj, póki możesz.
Dobra, nie, ty tak. Ty masz tutaj, a ty tak. Oj. Coś mi wydaje, że zaraz nasza postać dednie, ale trudno. Wymaga poświęceń. Dobra. Umarła, no trudno. Oj, Morgan, ty atakuj niego, tak jest. Co ty tutaj masz? To się może przydać. Oj, Sten, tylko ty mi teraz nie umieraj. Jeszcze weź mu pieprznij jakiegoś kryta. Kurwa, ogłuszył cię. No ja wiem, wiem. Sten, jeszcze może mu coś sięgniesz. No siepnij mu coś, siepnij. Dobra.
Poważnie ranny.
Okej. Dobra, podnosić się.
Czy to mi się zdaje, czy naprawdę poszło mi tam bardzo marnie?
Dobra, no i zajebiście, i o to chodziło. On chciał zniszczyć prochy, a my nie mogliśmy na to pozwolić. O, ostrze wiary. Tak, to się na pewno przyda. Ciężkie buty. To też. Róg. Co to jest? Zagranie rogu ze szczytu. Ciekawe. Masz szybkości, silny balsam ciepła. Dobra, pozbierajmy te pierdoły. Coś tutaj masz. Widzę, że tutaj jest mak jakiś, niedobra. Ale awansowała nam jedna z postaci. I co my tutaj, moja złotko, ci damy? W magię na pewno. O, w siłę woli, czy może w kondycję dam ci? Przyda ci się trochę na pewno. Co to jest? Dobrze. To może być ciekawe. Co ty masz tutaj? Stożek zimna.
Kurde, szkoda, że to zamraża też sprzymierzeńców. Szkoda, szkoda. Tak, a tutaj? Nie, no tego na pewno nie chcę. Weźmy sobie to. To jest fajne, zmiennokształtne. Dobra, ale czy my zdobędziemy tą cholerną urnę, czy nie bardzo? Coś tutaj jest? Nie, nic tutaj więcej nie widzę. Dobra, chodźmy wreszcie na ten szczyt. No, widzę, że ekipa trochę zraniona. Ale powoli dochodzą do siebie. Dobra, możemy zaryzykować i iść tam. Chodźmy. Mam nadzieję, że już zdobędziemy tę urnę bez żadnych przeszkód, co? Wolałbym naprawdę. I nie spotkamy oczywiście tego boga. Jak ona tam miała Andrasta, chyba tak. No, jesteśmy na szczycie, nie ma co. Uuu, smok, zajebiście. To już wiem, po co był ten róg. Czekajcie, to nie jest ten strażnik czasami? To może być i ten strażnik. Zajebiście. No tak, setki wiernych to za mało, musi być jeszcze pieprzony smok. Oj, come on, no serio? Serio mam walczyć z tym smokiem? Tak, ja będę z nim walczył, poważka. Nie, no bez kitu. Oj. Smok, no oczywiście, że będę z nim walczył, no zajebiście. Cholera, zbliża się koniec odcinka. Może dojdziemy gdzieś w bezpieczne miejsce, co? Da radę? To niemożliwe, że nas nie zauważył, co? Co? Co tam pisało na tych drzwiach? Próba? Ciekawe. Dobra, i tutaj chyba sobie zakończymy ten odcinek. Bo coś mi się wydaje, że jak dalej wejdziemy, to niestety smok może się zdenerwować. Tak, myślę, że to jest dobry moment, żeby tutaj zakończyć. Oj, no seryjnie, chyba będziemy walczyć z tym smokiem cholernym, no cóż. Jakoś będziemy musieli sobie poradzić. Ciekawe. Dobrze, ale na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało, więc wiecie, komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. To cześć.